Cześć! Witam Was dzisiaj w programie na górne partie ciała. Rozpoczniemy od rozgrzewki. Ręce góra i dół przez trzydzieści sekund. Do ćwiczeń przygotujmy sobie też lekkie ciężarki. To mogą być kilowe, dwukilowe, trzykilowe, zależy od Waszego stopnia zaawansowania. Pięknie. Pamiętamy o oddechu. Góra i dół, góra i dół. Super. Świetnie. Ok, teraz ręce znowu góra i dół, tym razem przodem. Rozgrzewamy i, i, i. Zaczynamy. trzydzieści sekund. Góra, dół. Pięknie. Góra, dół. Cudownie, cudownie. Świetnie. Jeszcze chwila. Przepięknie. Ok. Teraz krążenia ramionami do przodu. Bardzo szybkie kółeczka, takie małe, szybkie kółeczka. I powiem, kiedy zmieniamy stronę. Szybciutko do przodu, szybciutkie kółeczka. Świetnie. Ruch tutaj wychodzi z ramienia. Pięknie, pięknie, szybciutko, szybciutko. I odkręcamy w drugą stronę. Cudownie. Świetnie. Jeszcze chwilę. Przepięknie. Ok. Teraz na lekko zgiętych nogach, w takim półprzysiadzie, ręce do tyłu i będziemy pulsować za plecami, takie jakby nożyce. Teraz jedna ręka nad drugą. Tutaj rozgrzewamy triceps. Pięknie, szybciutko. Cudownie. Jeszcze chwilę, świetnie. Świetnie, świetnie. Pięknie. Teraz bierzemy nasze ciężarki i rozpoczynamy pierwsze ćwiczenie. Ręce pod kątem prostym i wypychamy do góry. Wdech i wydech, kiedy ciężarki znajdują się nad głową. Dłonie nie zmieniają pozycji. Wdech i wydech. Pięknie. Do kąta prostego i do góry. Kąt prosty i góra. Świetnie.
Jeszcze chwilę. Cudownie. Ok. Teraz znowu ręce pod kątem prostym zbiegają się przodem. Wdech i wydech. Pięknie. Czujemy ramiona, czujemy ręce całe. Cudownie. Trzymamy proste plecy, nogi mogą być w lekkim rozkroku. Jeżeli ćwiczenie jest za trudne z ciężarkami, możemy pierwsze zacząć bez ciężarków. Znowu ręce pod kątem prostym i tylko do przodu. Staramy się utrzymać kąt prosty. Utrzymujemy kąt prosty. To jest ćwiczenie właśnie na piękne ramiona. Cudownie, góra i dół. Wdech, wydech, wdech i wydech. Cudownie. Jeszcze troszkę. Damy radę, damy radę. Na pewno czujesz już ramiona. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Przecudownie. O, wow, wow, wow. Nieźle. Teraz będziemy ćwiczyć biceps, czyli naprzemiennie jedna ręka i druga ręka. Pamiętamy, żeby kontrolować ruch, nie pozwalać ręce tak bezwładnie opadać, ale cały czas stawiamy opór. Cudownie. Wdech i wydech, proste plecy, pięknie. Jeszcze chwilę. Cudownie. Dobrze, teraz ręce do przodu, dłonie są skierowane ku dołowi. Przytrzymujemy dwie sekundy i opuszczamy. I zaczynamy. Raz, dwa i dół. Pięknie, wdech i wydech. Wdech, kiedy podnosimy i wydech, kiedy opuszczamy. Pięknie. Cały czas kontrolujemy ruch. O, ja wiem, to ćwiczenie jest, jest trudne. Wykonaj tyle powtórzeń, ile możesz. Jeszcze chwilę. Cudownie. Pięknie, ok. Teraz będziemy robić krążenia ramion. To jest trudne ćwiczenie z ciężarkami. Spróbuj. Jeżeli jest za ciężko, możesz robić bez ciężarków i później dodać ciężarki. Świetnie, krążenia, krążenia, krążenia do przodu, do przodu. I powiem, kiedy zmieniamy kierunek. I zmieniamy kierunek.
Damy radę, damy radę. Oj, wiem, ręce bolą na pewno. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę wytrzymaj. Pięknie, wow, wow, wow. Ogień, ogień. Teraz zbierzemy dwa ciężarki i będziemy wypychać nad głową. Tutaj ćwiczymy triceps. Wdech i wydech, kiedy ciężarki idą na górę. Zwróćmy uwagę, żeby dobrze chwycić ciężarki. Jeżeli jest nieporęcznie, to weź tylko jeden ciężarek. Nie chcemy tutaj, żeby nam gdzieś te ciężarki pospadały. Świetnie. I jeszcze chwilę. Świetnie. Kolejne ćwiczenie to tak zwane pistolety, czyli stoimy prosto i tylko będziemy robić skręty. Staramy się, żeby nasze stopy się nie odrywały i żeby nasze nogi jak najmniej się ruszały. Staramy się, żeby ten ruch wychodził z talii. To jest ćwiczenie na talię, ale ponieważ nasze ręce są już zmęczone, będziemy też czuć ręce. Dajmy radę, dajmy radę. Świetnie. Jeszcze trochę. Cudownie. Ok, teraz bierzemy ciężarki do jednej ręki. Będziemy robić skłony na jedną stronę. Zaczniemy. I zaczynamy. trzydzieści sekund. Pamiętamy, żeby nasze ciało było w jednej linii. Nie wyginamy się do przodu, ani zbytnio do tyłu. Ok. Ważne, żeby to była jedna linia i staramy się dosięgnąć jak najniżej. Pięknie. Ręka może być też na biodrze, jeżeli nas boli, ta, która jest u góry. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Naprawdę już prawie kończymy. Ta strona, druga strona i tyle. Pięknie. Jedziemy, druga strona. Jeszcze mamy chwilę. I zaczynamy. Pięknie, trzydzieści sekund. Świetnie. Pulsujemy, pulsujemy. Jak najdalej możesz sięgnąć. Świetnie. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Cudownie, pięknie Ci poszło. Odkładamy nasze ciężarki i możemy się rozciągnąć. Rozciągamy się. Wow, wow, wow. Możemy lekko właśnie do góry. Teraz ręce do tyłu, też rozciągamy. Świetnie. Możemy teraz rozluźnić trochę ramiona, taki freestyle, przód i tył. <laughs> Możemy się też rozmasować. I znowu ramiona przód i tył, pięknie. Już taki relaksik. Znowu możemy się rozciągnąć. I teraz rozciągniemy jedną rękę. Świetnie. I zmieniamy strony. Cudownie. Teraz możemy znowu rozciągnąć się do tyłu trochę. I ręce za głowę i lekko ciągniemy za łokieć. Lekko, nie naciągamy się zbytnio. Przepięknie. I to samo druga strona. Przepięknie. I do przodu. Wow, wow, wow. Możemy jeszcze właśnie popływać, czyli jeszcze rozluźnić sobie ramiona. Cudownie Ci poszło, gratuluję. Daj znać, jak podobał Ci się zestaw. Jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu zestawów, to subskrybuj. Trzymaj się serdecznie. Królowa na cały dzień, uśmiech na cały dzień. Pozdrawiam.